Więc jedziemy z kolejnym odcinkiem. To już drugi z tego maratonu. Kto nie widział, co się wydarzyło w pierwszym odcinku, to może sobie wrócić i zobaczyć, jakie dropy wpadły albo nie wpadły. A teraz jedziemy z Kangaskhanem. Kodzik. I lecimy, proszę Państwa. Drizzle, Skrobany, Yungoos, Cukierek, Tangrowth, Grumpig, Latios, Celebi, Uuu, Lala. Siadło, siadło już w pierwszym. Już w pierwszym mamy Dropika, Gumshos, Kodzik i drugi Elektro, Vulpix, Tinkatuf, Orzeszek, Latias, Pucha, Ninjask, Welly Compassion w rewersie, Ninjask w rewersie i... No ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Mamy balona. Balonik zawsze dobry. Żaden to Pokémon, ale dla rozweselenia zawsze dobry. Trzeci boosterek. Czy będzie trzeci drop? Kostka lodu, Bayleaf, Gołąb, Onix, znowu Pucha, Ninjask, Marshadow, Lunatone w rewersie, Yungoos w rewersie i Mega Venusaur EX. No ja nie wiem, czy tutaj limit dropów nie będzie. To nie jest ten Venusaur, którego bym chciał najbardziej. Ale mimo wszystko to Venusaur. Więc jedziemy. 4 na 4 <laughs> będzie. Jak będzie 4 na 4, to ja nie wiem. Ewentualnie może być tutaj... O, kotwica. Tego jeszcze nie miałem. Marshadow, Gong, Kadabra, Garp, Greavard i... No niestety nie ma tyle dobrego. Chociaż bardziej się spodziewałem tradycyjnie Alakazama, który wypada non-stop. Ale na razie jestem w miarę usatysfakcjonowany. Tinkatink, Nickit, Krówka, Kirla, Tinkaton, Volcanion, Pro i Clawitzer. Nie ma tego dobrego. Nie ma co się oszukiwać, bo czekam tutaj dalej na złotą kartę. Jedną albo drugą.
Grumpik, Las, Executor, w rewersie mamy Robala, Słówka, jest tradycyjnie. Bez tego nagrywki się nie odbywają. Bo to potem zrobię jakąś tapetę z tych Alakazamów. Już mam ich, nie wiem, z 5 albo 6, nawet nie liczę. Skrobany, Yangos, Cukierek. Mieliśmy już takiego boosterka. Magnezon, Mischief, Robal, Chikorita i Lunatone. Kodzik. Ale może zaraz się tu naprawi. Sandshrew, Litelo, Clauncher, Executor, Ruiny, Houndstone, Riolu, Alakazam tym razem w rewersie. Raikou. No to w rewersie jeszcze Alakazama chyba nie miałem. Do kolekcji. Bayleaf, Spearow, Onix, Snoom, Tangrowth, Gholdengo, Premium Pro, Tinkaton, Skrobany, Mega Latias EX. Czyli worek z dropami znowu się otworzył. Więc chciałbym, żeby to się utrzymało. Mantine. To jest nie, to nie jest przedostatnia, to jest trzecia od końca. Paczucha. I niestety nic nie mamy w niej. Teraz dopiero mam przyjemność otwierać przedostatnią maratonu. 23. paczka. I na razie mamy kilka dropów. Kto nie wiedział w poprzednim odcinku, to zachęcam do obejrzenia, co tam się wydarzyło. A tymczasem mamy kolejnego Abomasnow EX. No i Last Pack Magic. Ostatnia paczucha w tym dniu. Elektro, Shroodle, Prysznic, Heliosik, Corphish, Magnezone, Compassion, Lew, Mantine, Spirit Bomb i kończymy Steelixem. Ech, 2 na 3, 5 dropów w tym odcinku. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak zakończy się ten maraton, to te ostatnie boosterki sobie odpalamy w trzecim odcinku. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i dowiedz się, co się wydarzy w ostatnim odcinku. Dzięki za oglądanie, cześć!